Niech żyje rock'n'roll. Korzenie rock'n'rolla tym razem z Sopotu. Jesteśmy na Monte Cassino i mam niebywałą okazję do spotkania z kimś niesamowitym, z wielką legendą, wielkim człowiekiem, kompozytorem, twórcą sukcesów zespołu Budka Suflera. Z nami dzisiaj jest Tomasz Zeliszewski. Witaj, Tomku, w Sopocie.
Bardzo jest mi miło, witam Państwa serdecznie.
Cieszę się, że jesteś znowu w Sopocie. Tutaj, można powiedzieć, też zaczynałeś swoją karierę. Tu w pobliżu pewnie pamiętasz, jak zafunkcjonował kiedyś pierwszy, legendarny Non-Stop.
Oczywiście, świetnie to pamiętam. To wszystko jest y, najprawdziwsza prawda. Lekko bym tylko sprostował, ja nie jestem kompozytorem. Kompozytorem i to wspaniałym jest mój kolega Romek Lipko.
A ty jesteś za to autorem tekstów największych przebojów zespołu.
Ja czasami piszę, czasami piszę y, teksty.
Myślę, że jesteście jedynym polskim zespołem rock'n'rolla, rocka w ogóle, któremu się spełnił sen o Ameryce. Co było widać w filmie, który no, oglądałem z zaciekawieniem i myślę, że nikomu się nie udało dokonać takiej trasy i tak wspaniałego potem dokumentu w postaci filmu.
Znaczy, masz na myśli Carnegie Hall i, i całą tą sytuację. No to zresztą tam życie napisało bardzo, bardzo taki momentami dramatyczny scenariusz, bo myśmy do tego Carnegie Hall dwa razy podchodzili z powodu choroby Krzysztofa. Naprawdę bardzo poważnych sytuacji zdrowotnych jego. Pierwszy koncert się nie odbył i druga wyprawa, w końcu się to wszystko bardzo ładnie rozwiązało, to prawda. Natomiast w wątku, który poruszaliśmy przed chwilą z paniami i, i z ludźmi, którzy, którzy z nami pracowali, śpiewali z przodu sceny. Po prostu oni śpiewali z przodu sceny. To, to, że do dzisiaj, to prawda, zapraszamy ich i odbywają się koncerty, które przyciągają tysiące ludzi, to w tym jest jeszcze, tkwi jeszcze jeden drobny wątek, który trzeba no, no powiedzieć sprawiedliwie i głośno, mianowicie sama twórczość. Bo bez tego by się to, to tak ładnie nie udało. Bez naprawdę dużego, dużej zdolności tworzenia, wyczucia talentu, pisania piosenek dla, jak się okazało, dziewczyn.
Również przez Romka. Piosenek właściwych, to wszystko są wielkie hiciory, wielkie przeboje, no bez, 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 bez płyty, którą nagraliśmy, takiej, a nie innej, z, tak, z zawartością wielu potem no, mega przebojów, y, jakie, jakie Iza wtedy miała. Bez y, kilku płyt, myśmy nagrali cztery płyty dla Ulki, z Ulką, dla Ulki. Y, przynajmniej zmonto, skompilowalibyśmy z tego materiał na dwie płyty Greatest Hits. To były wtedy też wielkie przeboje do dzisiaj. No nie możemy wyjść na scenę z Ulką, żeby nie zagrać yy, Dmuchawców, żeby nie zagrać Luz Blues, Malinowego Króla, Bogowie i Demony i parę, i mógłbym jeszcze parę.
To wszyscy mamy to we krwi.
I to jest super, jesteśmy bardzo z tego dumni. Natomiast to już jest... Yy, e, sprawcą tego jest ten niewielkiego wzrostu człowieczek, mój kolega zza klawiatury Romek Lipko, i o, bo on po prostu pisał piękne, melodyjne, ładne e, piosenki i nie można też oczywiście zapomnieć o, o, o autorach, o Mogielu, o Dudkiewiczu, o Bogusiu Olewiczu. Tu ja już pomijam głównego naszego ideologa, jeżeli chodzi o treści przez nas śpiewane, Adama Sikorskiego, ale to już jest, to już, to są pierwsze właśnie cztery pięć lat Budki, która po raz pierwszy stała się gigantyczną gwiazdą po płycie Cień Wielkiej Góry, Przechodnie byłem między wami. To, to wtedy były rzeczy, które, które nawet nie da się przełożyć na dzisiejszy rynek, jak straszne wrażenie i znaczenie ta płyta miała dla popkultury lat siedemdziesiątych.
Powiedz mi tak, jesteście wciąż na fali, trzydzieści sześć lat gracie, jesteście nie do zdarcia, koncerty za koncertami, nie możecie się obgonić od kolejnych propozycji. Yy, ukazują się na rynku kolejne wydawnictwa, kolejne płyty w różnych formacjach. Powiedz mi, co w tym roku, czym nas zaskoczycie i co dowiemy się w tym roku o Budce Suflera, jeżeli chodzi o, o koncerty, o wydawnictwa, o to wszystko, co się jeszcze może wydarzyć.
W, je, w jesieni wprowadzimy cały nasz back katalog, ponieważ już najwyższy czas na to, tak bym powiedział. Pokończyły nam się różne licencje, umowy na to fajne no, projekty, ale które już są historią. I, i wprowadzimy w jesieni na rynek dwadzieścia naszych katalogowych najważniejszych płyt. Zarówno w postaci takiej, takiej ekskluzywnej kolekcji, kolekcji w takim pudełku, no bo to, to jest pudełko, nazywa się to szumnie C-Box, jako taki powiedzmy rodzaj opakowania. To jest piękne, ekskluzywne wydawnictwo, tam jest w środku książeczka i to trzeba zobaczyć. No nawet nie, nie próbuję o tym się specjalnie wypowiadać.
Kiedy możemy to...
To na rynku powinno się pojawić na początku października. W tym, jak już zaczyna się ten taki, powiedzmy, sezon handlowy bożonarodzeniowy. I to będzie do kupienia przede wszystkim u nas w sklepie internetowym. Odsyłam do, do, do Daniela, specjalisty w tej dziedzinie.
Archiwum Rocka z Gdańska.
Archiwum Rocka, tak, dokładnie, gdańszczanina, e, e, z którym znamy się wiele, wiele lat. To jest nasz były fan, fanem jest zapewne do dzisiaj, natomiast od wielu lat pracujemy, bo to jest bardzo zdolny internauta, w ogóle wizjoner, w tej chwili już przedsiębiorca, ma księgarnię internetową. Tam będzie to na pewno do kupienia.
trzydzieści sześć lat na scenie. Kolejny jubileusz już wkrótce. Czy już macie jakąś wizję, co to będzie za koncert, jakie to będzie wydarzenie?
Poczekaj, bo trzydzieści to tak, teraz mamy trzydziesty szósty rok, to prawda. Mieliśmy w zeszłym roku trzydzieści. Przede wszystkim mamy nadzieję w zdrowiu doczekać, wiesz, tego <laughs> następnego jubileuszu, więc yy, skupmy się na tym. A jak się już to będzie pomalutku zbliżało, to wiesz, to mówi się tak, ważna jest idea. Pieniądze to się na to zawsze znajdą. Jak jeszcze nam zdrowie dopisze, to z wielką przyjemnością zagramy i dla Polonii, gdzie ona by nie była, i tutaj dla, dla fanów w różnym wieku, którzy już przyprowadzą wnuczki, dzieci i tak dalej. Zobaczymy. To, do, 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 do tego czterdziestolecia jeszcze mamy trzy i pół roku. Także my na razie jeszcze jesteśmy troszeczkę pod, pod wrażeniem trzydziestopięciolecia i, i wydawniczo, i koncertowo, bo szczerze mówiąc nadal gramy koncerty z naszymi gośćmi, które są troszeczkę kontynuacją zeszłorocznej trasy takiej jubileuszowej. Właśnie, gdzie Ulka czasem jest naszym gościem, permanentnie Felek i Bąbel, Iza czasem. I, i no, podobały się te koncerty. One są dosyć no, atrakcyjne, takie rozbudowane. Mają, mają, jest dużo po prostu w nich. Tak naprawdę to, to jest takie, to, to są takie koncerty typu Greatest Hits.
Tomku, dziękujemy Ci bardzo za wizytę, za rozmowę.
Do zobaczenia, mam nadzieję, przy dobrych muzycznych okazjach.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.